Kasia, co czujesz, jak słyszysz, jak ludzie mówią, że nienawidzą biegać albo nienawidzą siłowni?
Jest mi trochę przykro. Wydaje mi się, że osoby, które są w stanie powiedzieć, że czegoś nienawidzą, prawdopodobnie zderzyły się z tym w jakiś zły sposób, niewłaściwy sposób. Albo ruszyły za mocno, albo nie poznały ekipy, z którą uprawianie tego sportu byłoby przyjemnością. Więc ja głęboko w to wierzę, że to po prostu było złe podejście do sportu, a nie to, że ktoś jest totalnie po drugiej stronie i się do tego nie nadaje, bo to się da polubić.
To sprzedaj mi bieganie.
A biegałaś sama czy z kimś?
Sama.
No właśnie. Trzeba sobie znaleźć takiego running buddy'ego i łatwiej jest robić to po prostu w ekipie. Jest na tobie jakaś taka mała odpowiedzialność, bo już powiesz, dobra, idę, a tam jest 30 innych osób, które wiedzą, że idziesz, albo nawet twoja koleżanka czy tam ziomek, więc idziesz, no nie wystawisz, tak?
Aha.
Znajomych. Także w grupie to jest remedium.
I co jest fajnego w bieganiu, oprócz tego, że się ruszasz i że masz trening zrobiony?
No najfajniejsze jest właśnie to, że się ruszasz.
Okej. <laughs>
Tak mi się zdaje. Druga rzecz, która jest fajna w bieganiu, to jest ten aspekt